Dobra, a soczewa się zapala normalnie?
Tak.
Tak? I co jeszcze dla niedowiarków, bo często słyszę opinie, czy inne firmy chcą ciąć albo klosz, albo obudowę, z dwóch lamp robić jedną, jak najbardziej. Zobaczcie, można to sobie rozkleić bez uszkodzeń. Wyczyścić dokładnie, nałożyć primer, odtuścić w odwrotnej kolejności, <laughs> ale no te funkcje trzeba zrobić, nałożyć oryginalny klej, skleić i wtedy nie ma mowy, że coś tam nam będzie parowało i nie trzeba wcale nowego klosza czy nowej obudowy. Ładnie potrafimy tą lampę rozebrać i złożyć. No więc ta lampa została rozebrana na poszczególne części. Się okazuje, że po prostu ten światłowód, który przewodzi światło, tak, jest pod wpływem temperatury tutaj tak stopiony, przygrzany, że aż kilka centymetrów tutaj w głąb stał się brązowy wręcz. To się wszystko stopiło z maskownicą. Stąd, o ile nawet ten jeż świeci i ten LED świeci, to po prostu strumień światła jest na tyle stłumiony i brązowy, że prawie po prostu nie było go widać, delikatnie blado-żółto. Ten na dole nie świeci wcale, także te elementy zostały wymienione. I mamy mocne, jasne światło.